Super. Halo, halo, dobry wieczór, moi drogie. Zabieramy się dzisiaj. Zapraszam Cię mocno na e, bardzo proste rozciąganie. I e, ja to nazywam odetchnij po siedzeniu, dwudziestominutowe rozciąganie z krzesłem, także witam. E, I e, z uwagi na to, że właśnie tak mi powiedziałyście, bo zapytałam Was dzisiaj, jaki trening jest Ci najbardziej potrzebny, powiedzieliście, że rozciąganie, także dlatego też ono dzisiaj jest. Jak zawsze warto jest się przywitać w komentarzu, my już nie zagadujecie zanadto. Wszystkiego dobrego, warto jest się oczywiście przywitać, a ja już pokazuję, co będziemy robić. Będzie nam potrzebne krzesło. Paradoksalnie, dużo siedzimy przy krześle, ja wiem, też mam z tym problem, natomiast też możemy to krzesło fajnie wykorzystać do tego, żeby sobie rozluźnić nasze ciało, zrobić mobilność i rozciąganie. Także zaczniemy od tego. Cześć! Moje drogie, będzie nam potrzebne oczywiście krzesło i zrobimy sobie tutaj taką rzecz, że siadamy, stopy dajemy troszeczkę szerzej. Najpierw będziemy łączyły, łączyły sobie, dajemy sobie ręce do, z tyłu za plecami, za uszami. Łączymy łokcie ze sobą, popychamy je daleko do tyłu. Mamy tutaj dziesięć ruchów. I też warto jest dać znać w komentarzu, jak długo siedzisz każdego dnia. Czy sobie sprawdzałaś, czy to jest osiem godzin, czy może jeszcze auto i coś jeszcze w domu się później siedzi. Dajcie skarbie znać w komentarzu. Teraz dalej trzymamy sobie dłonie za uszami. Pokażę tak na wprost, czyli będziemy teraz robiły taką rzecz, że po prostu przejeżdżamy sobie do boku, czyli przybliżamy łokieć do biodra, tylko cały czas to jest właśnie ta płaszczyzna boczna, nie? Że ty jesteś ładnie wyprostowana, tu się jakoś nie wyginamy do przodu, tylko do boku. Cztery. Tutaj mamy do zrobienia, moi drogie, dwadzieścia łącznie ruchów, jakby było dziesięć na stronę. Powolne, głęboko sobie oddychamy.
Super. Teraz trochę szerzej ustawiamy sobie stopy. To jest tak, taka pozycja, tak jakby się siadało, jak faceci siedzą w barze, nie? Coś takiego. Szeroko stopy. Dalej ręce możemy sobie tutaj dać za uszy i to będzie takie zgięcie, że patrzymy się przed siebie, skłaniamy się w pół i prostujemy. To jest w ogóle bardzo fajne ćwiczenie, jeżeli chodzi o mobilność, ale też o wzmocnienie pośladków i mięśni pleców i brzucha. Osiem. I robimy sobie tylko dziesięć. Cześć kochane. Dziewięć i dziesięć. Super. Teraz wracamy już troszeczkę węziej tymi stopami, też się niewygodnie siedzi. I teraz dajemy sobie lewą stopę, kładziemy nad prawe kolano. Dalej, tutaj też jest ważne, żeby sobie nie pogłębiać takiego, tej pozycji takiej zrolowanej, nie zgarbionej, tylko dajemy klatkę piersiową do przodu, prawa dłoń na prawym, na lewej kostce, lewą ręką sobie odpychamy nasze lewe kolano. Tu się można oprzeć jak najbardziej, nie? I tak staramy się odepchnąć to kolano od siebie, co świetnie biodra rozciąga. Dobra, rozluźniamy tą nogę, bierzemy kolejną. Dobrze, że mamy tylko dwie. <laughs> Czyli teraz mamy prawą stopę nad lewym kolanem, lewą rękę na lewej kostce, prawą rękę na prawym kolanie. Tu widać, że to mam wyżej, nie? To tak zawsze jest pewna dysproporcja. I odpychamy sobie prawe kolano od siebie, prostujemy rękę w łokciu i rozluźniamy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Teraz Wam pokażę tak bardziej bokiem i właściwie specjalnie dla Was zapaliłam e, świeczkę, ale siedzi za mną, więc wezmę ją tutaj. Łyczek wody.
I teraz stopy mamy mniej więcej na szerokości bioder, ładnie sobie wygodnie siedzimy. Prawą ręką odpychamy się od lewego kolana, a lewą ręką tyle ile możemy rotujemy do tyłu. To wiadomo, w zależności od tego, jakie krzesło mamy, nie? Jak macie takie jak ja, standardowa IKEA drewniana, to wtedy odpychamy się jeszcze lewą ręką od oparcia, patrzymy przez lewy bark do tyłu, proste plecy, klateczka do przodu, tak zwana duma i gracja, i prawą ręką odpychamy się od lewego kolana. I tutaj dziesięć oddechów, dziewczyny. Do brzucha najlepiej, do góry brzucha, przeponowe. I wracamy sobie do środka, bardzo ładnie. Lewą ręką odpychamy się od prawego kolana, patrzymy przez prawy bark i jak możemy, to odpychamy się jeszcze od krzesła, albo po prostu mocno rotujemy i patrzymy przez prawy bark do tyłu. Klateczka piersiowa lekko do przodu, dziesięć głębokich oddechów i z dumą i gracją sobie siedzimy. Super. I już sobie na Was zerknę. Cześć skarbeczki. Teraz zrobimy tylko taką rzecz. E, tak, w samą porę. Mamy już siedem minut, to mamy jeszcze sporo czasu, bo chcemy się zmieścić w dwudziestu minutach, że stajemy na wprost tego uroczego krzesła, opieramy się o oparcie, dajemy krok do tyłu. Jeżeli mamy problem z odcinkiem lędźwiowym, to lekko zgięte nogi w kolanach. Ja też wolę w takiej pozycji nawet, bo głębiej jesteśmy w stanie zejść. I teraz klatka piersiowa do dołu, ręce wypychamy przed siebie, klatka piersiowa do dołu, pośladki do tyłu, jakby w górę. I znowu dziesięć głębokich oddechów, nawet tutaj sobie zróbcie dwadzieścia. I jeszcze dziesięć.
I pomału się prostujemy. I teraz będzie takie dosyć dziwne ćwiczenie, powiem tak między nami. Czyli to jest lewa nasza noga. Odkładziemy tą lewą stopę tak bliżej prawego kraju, skraju yy, krzesła. Lewe kolano idzie sobie w lewo. My tutaj przechodzimy do tyłu. Czyli można tak. Różne opcje, nie? To albo sobie jak mamy możliwość schodzimy, podpieramy kolano. Jak nie, to po prostu noga jest lekko, widzicie, że dosyć lekko zgięta. Dłonie mamy pod barkami. To ćwiczenie jest bardzo, yy, może dość niewygodne powiedzmy, ale świetnie rozciąga biodra i tylko dla pośladki. Dla dziewczyn, które widzą, że mają ten zakres ruchu większy, że nigdy nie miałaś problemu z rozciąganiem, to można śmiało sobie dziesięć oddechów w takiej pozycji zrobić. Jak nie, to na wyprostowanych nogach, tu, znaczy na wyprostowanej nodze tej tylnej, więc bardzo ciekawe ćwiczenie, ładnie wyprostowane jesteśmy, dziesięć oddechów i zaraz zmienimy nogi. Super. I wracamy do góry, zmieniamy nogi i teraz prawa stopa, prawa noga, więc prawą stopę dajemy w lewo, kolano prawe w prawo, przechodzimy tą tylną nogą do tyłu, a nasze prawe kolano bardziej, jak widzisz, dajemy w prawo. I tutaj można oczywiście, że w takiej formie to zrobić. Jeżeli widzimy, że ten zakres ruchu jest i nie czujemy zanadto tego ćwiczenia, to możemy zejść do tej pozycji i znowu piętnaście głębokich oddechów zrobimy. Świetnie. I wstajemy. Uff. Super. Teraz będzie taka rzecz, że będziemy sobie prostowały nogę i to będzie bardzo przyjemne ćwiczenie, jeżeli to widziałeś, że było za trudne i nie było do zrobienia, sobie pomyślałeś, że ta Ania to miała nam zrobić ćwiczenia, a ja kurczę, ja tego nie ogarnę, nie, to jest za trudne, to to będzie naprawdę mega takie, będzie i delikatne i myślę, że bardzo będzie Ci się Jakby one są bardzo, bardzo, bardzo przyjemne ćwiczonka. Czyli stajemy sobie na wprost krzesła, prostujemy lewą nogę, opieramy o matę, o siedzisko krzesła. Już widać, że jestem po masy, masie treningów. I prost, wyprost lewej nogi, czasami się zdarza, wiecie. Prostujemy lewą nogę, dłonie na bioderka i teraz ruch właściwie zrobimy sobie taki, że delikatnie skłaniamy się do nogi na prostych plecach, popatrz. I mamy dziesięć takich skłonów. Obie nogi ładnie wyprostowane. W tej lewej nodze, która jest przed nami, to przyciągamy palce do siebie, nie? A my się przybliżamy w kierunku jakby klatka piersiowa do kolana. I teraz prostujemy ręce przed siebie, ściągamy łopatki. To jest lewa noga ta wyprostowana, więc my bez ruchu bioder ruszamy się w prawo, co świetnie nam rozciąga odcinek piersiowy kręgosłupa. Dziewięć i dziesięć. Super. I teraz, moje drogie, prawą nogę prostujemy, przyciągamy palce do siebie, obie nogi wyprostowane, prawą no, prawej nogi palce do siebie, dłonie na bioderka i tutaj na, znowu klateczka piersiowa do przodu, duma gracja. Skłaniamy się do wyprostowanej prawej nogi i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. I teraz prostujemy ręce przed siebie, ściągamy łopatki. Zobacz, to jest prawa noga z przodu, więc my teraz nie ruszamy bioder i przejeżdżamy w lewo dłońmi. Dwa, cztery, pięć, sześć, Siedem, dziesięć. Super. I teraz <laughs> jeszcze taka rzecz, że za moment znowu sobie usiądziemy na chwilę na tym uroczym krześle. I tak, tutaj możemy sobie zrobić taka, taką mega prostą rzecz, czyli dłonie dajemy na udach i przechodzimy sobie maksymalnie na palce, później palce do góry. Maksymalnie wznosy na palce i palce do góry. Jak masz na przykład możliwość i dosyć fajny zakres ruchu w stopie, to przechodzisz sobie zupełnie na palce, tylko te zewnętrzne części palców, właśnie na nich opierasz nogę, nie? I sobie tutaj chwilkę w takim mocnym wspięciu przytrzymujemy, poddychamy dosłownie dziesięć oddechów. Super. Opieramy stopy, teraz możemy palce w prawo, w lewo przesunąć, nie? Ta mobilność w stopach też jest mega ważna. Już sobie sprawdzę nasz czas i mamy dosłownie taką bardzo prostą sprawę do zrobienia, czyli teraz będziemy w tej uroczej pozycji, czyli siadamy, stopy naprawdę mocno szeroko, czyli to są, zobacz, te stopy ustawione szerzej niż na szerokości maty. I my teraz wychylamy się mocno do przodu, chowamy się między kolanami, rozluźniamy głowę i ręce. Najpierw łokcie mamy między kolanami, później dłonie wysuwamy na zewnątrz, oplatamy palce, robimy takie kółeczko i dłoń na, na podbicie. I w takiej pozycji robimy sobie piętnaście oddechów. Głęboko oddychamy, jeszcze mamy dosłownie pięć oddechów.
Odkręcamy dłonie, prostujemy i teraz mamy rozciągnięcie przodu uda. I tutaj mamy dwie opcje. Jedna opcja jest taka bardziej, powiedzmy, delikatna, czyli chwytamy się o krzesło, chwytamy się za stopę, kolana blisko siebie, łopateczki ściągnięte, kolana właśnie blisko siebie. Tutaj takich piętnaście oddechów robimy. Lub jeżeli to ćwiczenie już widzisz, że jest po prostu za delikatne, bo go często robisz i już nie za bardzo ciało reaguje, to wtedy krzesło też wykorzystujemy właśnie do rozciągania. Czyli kolano, to pewnie widzisz, że jest ono bardzo blisko do siedziska, a kurde, to dopiero na drugą stronę Wam pokażę, że będzie lepiej widać. A stopa jest oparta o oparcie. Dłonie na biodra, tyłeczek lekko jeszcze do tyłu, dziesięć oddechów i zaraz zmienimy nogi i pokażę to, wtedy myślę, że będzie bardziej widoczne. Super. I teraz druga noga, czyli albo e, chwytamy się powiedzmy o krzesło, o e, ścianę i tak, że taką formę e, tego rozciągnięcia, albo e, tą trudniejszą, czyli kolano opieramy, stopa jest oparta na oparciu. My tutaj boczkiem nawet podnosimy, przechodzimy sobie, żeby kolana były blisko siebie, ściągnięte łopateczki, tyłek lekko do tyłu, dziesięć oddechów i to już dosłownie wszystko będzie, jeżeli chodzi o nasze dzisiejsze rozciąganie, dziewczyny. Super. Czyli wracamy nogą i dosłownie mamy teraz pięć głębokich oddechów i będzie gotowe. Czyli na wdechu ręce do góry, wydech blisko siebie i do dołu. Super, ślicznie dziękuję, kawał dobrej pracy. Będzie mi miło, jeżeli e, właśnie przede wszystkim skomentujesz, dasz znać, jak długo siedzisz w ciągu dnia. Kliknij dwa razy w ekran, udostępnij u siebie i niech się te proste, dobre ćwiczenia też roznoszą dalej. Bądźmy zdrowe. Wszystkiego dobrego. I pamiętaj, że to my robimy co konieczne, żeby mieć lepsze zdrowie i lepsze życie. Nie tylko o tym gadamy. Robimy, kochana.